Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej misji. To jak widać mamy jakiś filmik, który sobie oglądniemy. Jaki krajobraz! Wow. Mamy zimę. Po rusku. Gawarit paruski?
Oto więc byliśmy. Parszywa kompania. Znaleźliśmy się w rosyjskiej strefie, żeby pomóc amerykańskiej operacji wywiadowczej. Prosta misja wsparcia, tak nam powiedzieli. Ale w życiu nic nie jest proste. Prawda?
Prawda, nic nie jest proste.
Nie mogę uwierzyć, że prowadzisz nas przez kolejne pole minowe.
I mamy Cezarego Pazurę.
Paki.
Nasz dubbing.
Formują się tam na dole. Marlowe, ile mamy czasu?
5 do przekazania.
Nie ma sprawy. Będziemy tam za 3.
Oho, jak się skradają. Achtung, Achtung, miny.
Na GPS-ie ani śladu naszego klienta. Czy on na pewno tam jest, sierżancie?
Ta, o ile dowództwo nie wcisnęło nam jakichś starych danych.
Na ile to możliwe?
Nieważne. Już prawie jesteśmy. Szykować się.
Łoj.
Ja pierdolę. To była jakaś kurwa magia. Uratowałeś mi dupę.
Nie zginiesz podczas mojej ostatniej misji. Marlowe, idziesz na szpicy. Nasz klient będzie miał sam, jak się nie pospieszymy.
Te ich teksty są boskie.
Jazda.
No i co, teraz chyba będziemy zaczynali. Cisza, stoimy.
Wcześniej czy później będziemy musieli się zmierzyć z nimi.
Wcześniej. No to wcześniej.
Rozpierdzielamy ich i tyle. Dobra. A więc zaczynamy. Ho, ho. Tak, podążaj za oddziałem. No to podążamy. Tylko dokąd? Dokąd ja się pytam, co? Jaka fajna broń. Co my tu mamy? Zeskakujemy?
Chwila, chwila.
Patrol, uhuhu. Dobra, będziemy musieli ich rozpieprzyć.
Walimy na 1.
Uwaga.
3, 2, 1.
2. No i gitara.
Jejku, ale bym zeskoczył. Chyba że trzeba. Trzeba. A prawie nam uciekł. Mogę wymienić? Albo dobra, zostawię z tą, chociaż mi się nie podoba jakoś zbytnio. Ale ma fajny celownik, tak więc może być. Teraz wchodzimy. O, mamy łódkę sobie. Łódkę Balls. I filmik. Oglądamy.
O cholera, to nasz agent.
Agent 007. Ja nic nie zrobiłem, oho.
Na celowniku.
Archanioł, tu Bravo 2, mam na celowniku pojazd z potencjalnym celem o dużym znaczeniu.
Zdejmuj.
Ole, ty pieprzony.
Archanioł, proszę o pozwolenie na eliminację celu.
Sierżancie.
Archanioł, cel jest w ruchu.
Czemu wstrzymać? Lol. Spieprzył nam wy...
Miałem go. Czemu puściliśmy skurwiela wolno?
Nikogo nie zdejmiesz, póki ja ci nie pozwolę. Trochę kurwa przyhamuj. Twój czas jeszcze nadejdzie.
Jaki koleś w ogóle. Grozisz mi?
Archanioł, cel zniknął. Pojazd nadal w zasięgu wzroku. Tak jest, przyjąłem, Archanioł. Bez odbioru. Słyszeliście.
Słyszałem. I co teraz? No i co, podążaj za oddziałem. Mam nadzieję, że to pójdzie gładko w miarę. Biegniemy. Zapisywanie mamy. Zmiana trybu strzelania z karabinku. Pyk. Aha, bo tu mam granatnik. Dobra, trzeba pamiętać. I teraz co? Dobra, pieprznę w nich z granatnika, będzie lepiej. Haha, i co wy na to gnoje? Tylko tam jest jakiś pojazd. Dostał, ale co z takiej broni raczej go nie zabije. Teraz trzeba iść tam. Dobra. Ła, coś mi kroi. Czułość myszy mam straszną, potem sobie zmienię. Idę sobie za domkiem. Tak będzie lepiej. Bo tu jest ten pojazd głupi. Chyba że pojechał. Mamy flagę. O, wow. Kto tak napieprza? Tam RPG ma pedał. Jezu, już po mnie, już po mnie, sorry. Sorry, to był mój błąd.
No ale trudno się mówi. Boże, tak dać się zapieprzyć. Gdzie ja teraz jestem w ogóle? Znowu tu. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. Pyk. O, fajnie, nikogo nie trafiłem. Ja to mam cela zawsze. Tylko skąd ten ziomek mnie zaszedł, że on tu się pojawił? Nie wiem. Tego z RPG chcę zabić. Tam jest. Dobra, już mogę spieprzać. On może z tego domku wyszedł. Nie wiem. Na razie zobaczę tu i nie ryzykuję. Bravo Six! Oho, trochę ich tu jest. Za łatwe to nie będzie, jak już zginąłem. No zdychaj. Oni w ogóle mi nie pomagają, gnoje, no. A ja mam cela jak normalnie cipka z wesela. Oła. Zdychać. I tu jeszcze jeden jest. Wow. A tu jest beczka łatwopalna. Coś tam mi pomogła. Idziemy dalej. Ruszać się. Oni są w autobusie, czy mi się zdaje? O! Yo. W autobusie siedzą. Lol. Nie ma tak polskie autobusy. Zdychaj. Wszyscy nie, jeszcze kierowca. Nie, nie ma kierowcy. Myślałem, że tam siedział na jego miejscu. Dobra, chyba wsio. Teraz gdzie mamy iść? Tutaj do przodu, gdzieś po schodkach. Tu jakieś zapisywanie. Piecyk, o jaki piecyk. Zobaczymy, co jest na dachu. O ile będę mógł... Oż, ty wyjść. Zabezpiecz dziedziniec. Ciekawe jakim sposobem. Fuck. Dobra, takich zaatakuję, zanim jeszcze nie zejdą. O wow. Ktoś tu napieprza z czegoś. Granat. Nie wiem, czy widzieliście, ale tu wleciał. To jest wojna, tu trzeba zabijać. Ktoś ma chyba RPG, albo mi się zdaje. Znowu granat. Dobra, spieprzam gdzieś tutaj. Tak jak widać, ciągle od kogoś dostaję. No nie wiem od kogo. Tu jest. Te pedały granaty wszędzie wrzucają. Wszyscy? Powiedzmy.
Czemu ich tak dużo tu? O wow. No ja ciągle wyłapuję sobie, no i gdzieś. Wszyscy czy nie wszyscy? Jak panowie myślą i panie? Ło! Co mnie straszysz, ciulu? Jest tu ktoś? Czy sobie wyjdę na dach? Sprawdzę, co tu się dzieje. Ale to mój siedzi. Tu jest. Ale moi się nie ruszają, jak widać. Ach, więc ktoś jeszcze został najprawdopodobniej. Idę zobaczyć, co tu się dzieje. A to jest gdzieś... O, fuck! Czołg! Czołg, kurde, czołg, panowie! Broń się do chwili przybycia wsparcia lotniczego. Mhm. Tylko jak się bronić przed czołgiem, wy mi powiedzcie. Się napieprza w budynki, one... O! To mój. Bravo 6. On tu, mam nadzieję, że tu nie wiedzie. Zdychaj. Dobra, jako tako zdechł. Tylko tu pewnie ich będzie w cholerę biegło. O, jeszcze jego zwłoki. No, gdzie te wsparcie lotnicze nasze, co? Jeszcze trochę, trzymać głowę nisko, tak jest. Głowę nisko, walę w dupsko cię. Moje rymy są zabójcze. W porządku, dobra. Piątka, lornetka, nacelowujemy. Oła, ziomka. O ile mi się uda. Tu jest. Nie wiem, czy mi się udało, czy nie. Obserwuj niebo. Patrzymy na niebo. Wybieramy sobie broń. Jest! Nasze kurde wsparcie lotnicze, dobra. I co, to już wszystko, czy nie wszystko? O, ale ich rozpieprzyło. Podobają mi się te wybuchy wszystkie. Idziecie, czy nie idziecie? To już koniec? O, właśnie mamy zapisywanie. Jak widać, dodano nam nową lokację tam. No i dobra, idziemy sobie. Mam nadzieję, że to nie będzie daleko. I jakoś damy sobie radę. O, ale wielka beczka. O, ale rozpieprzyłem chałupę. O, ale rozpieprza się fajnie. Nawet nie wiedziałem, że tak walnie. Wow. Skąd to?
Gdzieś stąd dostałem, mi się wydawało. No dobra, idziemy. Łoj. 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 Wiedziałem, że to coś za pięknie. No odejdź, idioto. Oła. Tam jest kacap. No spieprzaj z tym. Nie chcę zginąć. Ej. Dobra, ledwo coś odratowałem. O, jeszcze granat pieprznął, fajnie. Łapta. Chyba trochę za daleko. Pyk. Trochę mi to nie wychodzi. Ale trudno się mówi. <clears throat> Z kim oni się strzelają tak w ogóle, wy mi powiedzcie. Tu są. Dobra, zdałoby się iść do przodu, bo tak w życiu nie ruszymy. Wyłazić. Dobra, chyba wszyscy. Bravo Six to wszyscy. Zdechli. Jedziemy sobie dalej. Oho. Ohoho. Kolejne ludki. Ciekawe, czy ten ogień mnie parzy. Czy mnie nie parzy? Jak panowie myślą? O fuck. Jak ja to mam rozpieprzyć? Czy to nawala jak gówno jakieś. Tu jest jego noga. Dostał nogę, widzieliście? Nawet nie wiedziałem, że tak się będzie dało. O fuck, nie wiedziałem, którego strzelać nawet. Dobra, tak wszystkich ponapieprzam po trochu. Wow, ktoś tam ma RPG. Daleko tam. Nie wiem, czy to ten akurat. Nie trafiłeś, kotku. Dobra, chyba wszyscy. Jeszcze tu jeden gdzieś jest. Raczej był. I dobra, lecimy. I dotarliśmy do celu. Mamy ciężaróweczkę. I jedziemy sobie na niej. O, jak widać nas gonią. Dostań się do punktu ewakuacyjnego. Tylko gdzie on miałby być? O, ale kłady, lol.
No zdychaj. Kurde, nie mogę trafić w geja. No spadł, widzieliście? Wpieprzył się w dół. Jak mam w kogoś tu trafić? Ciężko, strasznie. Dobra. Mam nadzieję, że to długo nie potrwa. O kurde, jakiś uzbrojony wóz. Lepszy. Jak ja teraz w niego trafię? O wow. Ciekawe, czy to gówno na niego działa w ogóle. Ja myślę, że nie. No nie no, coś tam podziałało. Zmienię sobie ten. Jasna cholera, nic nie widzę. No ja tym bardziej nic nie widzę. Bo siedzę z tyłu jak down. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych helikopterków. Znowu ten pancerny jakiś. A jak ja mam w niego trafić, jeśli o... Ładuj szybciej. O, ale żem trafił, ohoho. Jak myślicie, uda mi się to? Tu jest, dobra. Kierowca. No akurat teraz musi ładować, ja pierdzielę. Dostał? No coś tam dostał, zgubiłem go. Mam nadzieję, że dojedziemy. Jazda, cholera. Utknęliśmy. Wow. Co to miało być? Trochę nas pchnął. Jedziemy sobie dalej. Hej, dupku, jak jeżdżę, z rypanie jeździsz. Ciekawe, ile to będzie jeszcze trwało. Jak widać, oto wsparcie jakieś lotnicze. A ja raczej go nie powstrzymam. Wow. Strzela, uwaga. No to ja też wiem, że strzela. Przecież to nie ma szans, żeby go zabić. Aha. Widzieliście? Pieprzony pilot dostał w łeb, ale tym oto sposobem i ja się wywaliłem. Tutaj mamy teraz fajny filmik jakiś. Oczywiście sobie go obejrzymy. No wyłaź.
Wszyscy cali?
Nie, ja nie żyję.
Sweetwater.
Długa misja, znowu będzie długie nagranie. No ale cóż ja poradzę na to? Mamy skrzynkę, yeah. Co to?
O! Bardzo ciekawe.
Bombkę mamy.
Jest, dobra. A więc przeszliśmy misję. Tutaj mamy kolejny filmik.
To atrapa.
Atrapa, ser?
Imitacja. To była próba na sucho.
Próba czego, ser?
Pracują nad jakąś bronią. To, co wiemy, wystraszyło nas jak jasna cholera.
Aha.
Czego nie wiemy, przeraża nas dużo bardziej. Potrzebujemy informacji. I to na wczoraj.
A trapę znalazłem, lol.
To będzie ważne. Hmm?
To było chamskie.
Dobra. Słuchajcie, muszę się tym zająć. Mam 9 oddziałów siedzących w gównie głęboko po samą szyję.
Super.
Więc od tej pory pracujecie dla nas. Musicie być nie tylko najlepsi, ale niekonwencjonalni i niebezpieczni. Jeśli się dobrze sprawicie, wszyscy będziecie mogli wrócić do domu.
Cezary, Cezary w okularkach.
Co pan ma na myśli, mówiąc do domu? Do domu w sensie do domu?
Tak. Dacie radę? Damy radę, sir. Wracając do tego obiektu. Mamy w Boliwii człowieka, to specjalista. Nazywa się Aguirre. Dacie mu...
Aguirre, wuu. Pendrive'a mu damy, yeah.
A, no i witam w Wydziale Operacji Specjalnych.
Miło mi. Dobra. Filmik mam nadzieję już minął.
Wygląda, że o emeryturze mogę.
Raczej minie za chwilę i ja sobie zapiszę, jak będzie ładowanie.
Co się stało?
Wydział Operacji Specjalnych! To jest kurwa to!
<laughs> Jaki tekst fajny. To jest kur...
Boliwia.
Dobra. Ja zapisuję sobie teraz, tak więc do zobaczenia za chwilę. Cześć!